Natura i zdrowie. Start przez jonizatory wody przez jonizator wody Biontech BTM 100N Ultimate 7 PLUS. Jonizator wody Biontech BTM 100N Ultimate 7 PLUS. 3150 zł. Klasa zabezpieczenia 2 typu B. Zasilanie 230 V 50 Hz. Podłączenie wody dwa możliwości: do kranu za pomocą załączonego zaworu lub bezpośrednio do wyjścia wody ze ściany pod zlewem. Wymiary obudowy 32 szeregowy, 34 wys, 14 dług. Masa 6 kg. Temperatura wody 5, 30 ST, C. Wbudowane czujniki wewnętrzne temperatury. Ciągła elektroliza wody. Wydajność jako suma wody alkalicznej i kwaśnej 1,5 litra przez minutę. 6 ustawień wody, 5 dla wody alkalicznej i 1 dla wody kwaśnej. Samoczyszczenie co około 30 sekund. Elektrody wykonane z płyt tytanowych pokrytych platyną. Filtr oczyszczający, wymienny typu cartridge. Wymiana filtru co około 4000 litrów 12 miesięcy przy średnim zużyciu wody 10 litrów wody na dzień. Wyświetlana informacja o stanie zużycia filtra. Filtr wykonany jest z aktywnego węgla granulowanego, posrebrzanego węgla aktywnego, siarczanu wapnia. Instrukcja w języku polskim. Darmowa książka, woda zjonizowana, życie bez chorób. Produkt ten możesz zamówić korzystając z poniższego formularza zamówienia przez internet lub możesz go także zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 502 146 443. Dla tego produktu masz darmową przesyłkę w prezencie. Dodaj do koszyka. Kategoria: jonizatory wody. Opis. Dodatkowe informacje. Opis produktu. Zalety zdrowotne picia alkalicznej wody zjonizowanej. Ma ona ujemny potencjał redoks 100 mV do minus 600 mV. Wykazuje przez to właściwości silnego przeciwutleniacza, bowiem zawiera dużo wolnych elektronów. Elektrony te w ciele człowieka służą do zobojętniania wolnych rodników. Duża ilość wolnych elektronów to zasługa aktywnego wodoru. Wytworzona w jonizatorze woda ze względu na ten wodór ma cechy wody z takich miejsc jak Lourdes w Francji, Nadana Village w Indiach, Tlacote w Meksyku, Nordenau w Niemczech. Wiele osób pijących wodę z tych źródeł uzyskało powrót do zdrowia, który z punktu współczesnej medycyny nie ma swojego uzasadnienia. Takie zdarzenia zwykliśmy nazywać cudami. Przez ostatnie lata fenomenem tych niewyjaśnionych z punktu medycznego zdarzeń zajmowali się japońscy naukowcy. Ich badania udowodniły, że regularność w piciu takiej wody pomaga cukrzykom, chorym na raka, AIDS, nadciśnienie tętnicze, dnę moczanową, alergie skórne, otyłość, a także wiele innych. Chorzy, którzy powrócili do zdrowia, pili wodę z tych źródeł przez okres od 3 do 5 miesięcy.
Badania wykazały, że nasycenie wodorem jest głównym powodem tych niewyjaśnionych zjawisk. Udowodniono, że wody te działają tak jak witaminy C i E, beta-karoten oraz inne antyoksydanty, neutralizując wolne rodniki. Wodę o tych niezwykłych właściwościach wytwarza właśnie jonizator w procesie elektrolizy. Dostarcza organizmowi dużą ilość jonów O, lekko alkalizując organizm, a także dużą zawartość jonów metali zasadowych C, Mg, K, P. Pomaga w tworzeniu naturalnego buforu krwi, który służy do utrzymania prawidłowego pH krwi w granicach 7,35-7,45. Nawadnia komórki i detoksykuje organizm za sprawą mniejszych formacji cząsteczek wody, przez to przechodzi łatwiej przez błonę komórkową. Organizm zużywa znacznie mniej energii na zmianę struktury wody bezpośrednio wypitej oraz jej przyswojenie. Dostarcza znacznie więcej tlenu. W wodzie zjonizowanej zdominowanej przez jony O z pojedynczym atomem tlenu znajduje się więcej atomów tlenu. Gdzie tlen, tam energia i życie. Z tlenem do tkanek i komórek dostarczane są substancje odżywcze i energia, a cząsteczki tlenu aktywnego zabijają bakterie i wirusy. Mniejsze napięcie powierzchniowe idealnie pasujące do napięcia powierzchniowego krwi powoduje, że woda po dostaniu się do krwi staje szybko integralną jej częścią, przejmując toksyny i nieczystości, a następnie usuwa je z organizmu wraz z moczem. Alkaliczna woda zjonizowana jest zalecana w następujących przypadkach chorobowych: dna moczanowa, cukrzyca, wysoki poziom cholesterolu i trójglicerydów, nadciśnienie tętnicze, nowotwory, osteoporoza, kamica nerkowa, miażdżyca, nadwaga, choroby oczu i skóry, wrzody żołądka, zgaga i wzdęcia. Jonizator wody Biontech BTM100N wyprodukowany jest przez firmę Biontech Co. Ltd. Z Korei. Produkty firmy Biontech Co. Ltd. Nie są urządzeniami leczniczymi. Woda produkowana przez jonizatory wspomaga procesy leczenia wielu chorób, ale nie gwarantuje wyleczenia lub zapobiegania danym schorzeniom. W przypadku przyjmowania kuracji lekowych oraz w trakcie leczenia wszelkich chorób proszę skonsultować się z lekarzem przed spożyciem jonizowanej wody alkalicznej. Dodatkowe informacje. Waga 7 kg. Pokrewne produkty. Domowy jonizator wody Aquator Silver 1499 zł, dodaj do koszyka. Jonizator wody Nexus X Blue 3190 zł, dodaj do koszyka. Domowy jonizator wody PTVKL 999 zł, dodaj do koszyka. Jonizator wody Nexus N7P 3690 zł, dodaj do koszyka.